Witam serdecznie w kolejnej edycji AC Ranka. Dzisiaj sięgamy do Ewangelii Mateusza, do rozdziału 15 i przeczytamy fragment od wersetu 21 do 28. I wyszedłszy stamtąd, udał się Jezus w okolice Tyru i Sydonu. I oto niewiasta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, wołała mówiąc: zmiłuj się nade mną, Panie, synu Dawida. Córka moja jest okrutnie dręczona przez demona. On zaś nie odpowiedział jej ani słowa. I przystąpiwszy uczniowie jego, prosili go, mówiąc: odpraw ją, gdyż woła za nami. A on odpowiadając rzekł: jestem posłany tylko do owiec zaginionych z domu Izraela. Lecz ona przyszła, złożyła mu pokłon i rzekła: Panie, pomóż mi. A on odpowiadając rzekł: niedobrze jest brać chleb dzieci i rzucać szczeniętom. Ona zaś rzekła: tak, Panie, ale i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu panów ich. Wtedy Jezus odpowiadając rzekł do niej: niewiasto, wielka jest wiara twoja. Niechaj ci się stanie, jak chcesz. I uleczona została jej córka od tej godziny. 29 werset jeszcze doczytamy. A gdy Jezus odszedł stamtąd i przyszedł nad Morze Galilejskie. Ta informacja jest dla nas istotna. Bardzo ciekawa historia, przejmująca. I gdyby ją tak uplastycznić, wybrać naprawdę dobrych aktorów, to nie jedna łza by się polała, bo ta historia jest pełna dramatu i pełna zwrotów, takich zwrotów akcji. Ale od początku. Jezus rozpoczyna swoją podróż, dość dziwną podróż. Przebywał nad jeziorem Genezaret, w tamtych miastach i któregoś dnia mówi do uczniów: chodźmy. Uczniowie musieli się bardzo zdziwić, ponieważ Jezus, jeśli byśmy spojrzeli na mapę, udał się na północ, do Tyru i do Sydonu. To dawne miasta filistyńskie. Tam sprawowali władzę kiedyś książęta filistyńscy. To miasta, gdzie Żydów nie było.
Nie przebywali tam, bo to był nieczysty teren, bo to była nieczysta ludność. Co prawda Bóg w swojej łasce darował mi również te miasta, ale wiemy, że Izrael z powodu swojej niewiary, z powodu wielu grzechów, których się dopuszczał, doprowadził do tego, że wiele tych przedstawicieli dawnych narodów kananejskich pozostało pośród narodu Izraela i stało się dla nich pułapką. Ale też w ten sposób wiele ziem, które należały się Izraelowi, nie odebrał on. Albo je wręcz stracił na rzecz rozrastającego się narodu pogańskiego. A Jezus udaje się właśnie na tereny zamieszkałe przez pogan. Nie czytamy, żeby uczniowie zadawali Jezusowi jakiekolwiek pytania, ale na pewno byli zaskoczeni i zadziwieni. No po cóż tam się udaje? Tam nie ma Żydów. I oto nagle naprzeciwko wychodzi kobieta kananejska i woła. Nie szepce do ucha, nie cichutko prosi, ale woła. Dlaczego wołała? No bo kobieta nie miała za bardzo prawa podejść do mężczyzny, tym bardziej do mężczyzny uważanego za kogoś niezwykłego. Ale żeby być słyszalna, musiała wołać. I wcale jej to nie krępowało. Woła. Panie, Panie synu Dawida, moja córka jest okrutnie dręczona przez demona. W tym wołaniu była prośba. Wręcz można powiedzieć, że ta kobieta wołała: Panie, zrób coś w tej sprawie. Ale Jezus nic nie odpowiedział. Jezus kontynuował podróż. Można powiedzieć, że przeszedł obok niej, a to wynika z sytuacji, o której za chwilę powiemy. Ona nie przestawała wołać. I w pewnym momencie uczniowie, którzy już pewnie nie wytrzymali tego, podchodzą do Jezusa i mówią: Panie, zrób coś. Odpraw ją, ponieważ woła za nami. Ona wołała, zanim się zbliżali, wołała, kiedy przechodzili i nie przestawała wołać, kiedy Jezus ją minął. Milczenie Jezusa jej nie zniechęciło. Jak wielu ludzi, modląc się, jest zniechęconych i to bardzo szybko.
Ponieważ Jezus nie odpowiada. Ponieważ nie ma tej odpowiedzi już teraz. Ponieważ jest tylko milczenie i cisza. I przestają się modlić, przestają zabiegać o to, co było podobno tak ważne. I to pokazuje tak naprawdę, że to nie było takie istotne, że to nie było takie ważne. I rozumiecie, że Bóg odpowiedział milcząc? Ale dla tej kobiety sytuacja, w której się znalazła jej córka i ona sama przez to, była bardzo ważna. Bardzo ważna. Ona nie widziała ratunku. Pewnie szukała ratunku, pewnie szukała jakichś kapłanów, wróżbitów. No jak wszyscy ludzie w tamtym czasie. Zdeterminowana, żeby pomóc swojemu dziecku, ale nic nie pomagało. Jezus przystanął, odwrócił się i powiada do niej niesamowite słowa. Jestem posłany tylko do owiec zaginionych z domu Izraela. Właściwie odpowiedź Jezusa, można powiedzieć, kończy sprawę. Już nie ma o czym za bardzo dyskutować. Ta kobieta już w tym momencie powinna się czuć odprawiona. Ona nie jest Żydówką. Ona wie. I zaraz się przekonamy, to jest zdumiewające, ona wie, kim jest Jezus. Ona poważnie traktuje Jego słowa. Czy zdajemy sobie sprawę z tego, że ta kobieta nie miała żadnych argumentów? Żadnych. Ona nie mogła przyjść do Jezusa i dyskutować z Nim. Ona wiedziała, że Jezus nie rzuca słów na wiatr. Ona wiedziała, że Jezus nie kłamie. Ona wiedziała, że każde słowo, które wychodzi z Jego ust, ma swoją cenę, ma swoją wartość. Co można powiedzieć wtedy, kiedy słyszysz, ale ja nie zostałem posłany do ciebie. Ty nie jesteś Żydówką. Jesteś obca. To, co zrobiła ta kobieta, mówi o niej bardzo wiele. Ona oddała mu pokłon i będąc u jego stóp, powiedziała tylko to, co mogła była być powiedzieć, tylko to, co mogło wyjść z jej ust i co nie było próbą dyskusji z Jezusem, nie było próbą zaprzeczenia temu, co Jezus powiedział, to w jakimś sensie można powiedzieć, ta kobieta znalazła mistrzowskie słowa. Panie, pomóż mi. Na takie słowa nikt, kto ma prawdziwe, miłujące serce, nie pozostanie obojętny. Ale jeśli ktoś oczekiwał, że w tym momencie Jezus zacznie czynić jakieś niezwykłe rzeczy, zapowiadać jakieś uzdrowienie, no to się pomylił. Nie wiem, jak uczniowie reagowali, słysząc to, co się dzieje.
Ale sądzę, że po usłyszeniu tych słów, które za chwilę padną, chyba mieli jakieś mieszane uczucia. Bo oto Jezus mówi, niedobrze jest brać chleb dzieci i rzucać szczeniętom. W kulturze Izraela psy były zwierzętami nieczystymi, ale podobnie było z narodami, które mieszkały obok. Do dzisiejszego dnia, jeżeli ktoś pojedzie na Bliski Wschód, to przekona się, że zarówno Żydzi, jak i Arabowie, Arabowie może nawet bardziej, nienawidzą psów i źle je traktują. Głównie muzułmanie. To są zwierzęta nieczyste. To i cud, że one w ogóle przetrwały, te zwierzaki tam na Bliskim Wschodzie. Jezus jej powiedział, ty jesteś jak mały pies. Mam wziąć pokarm, który mam przeznaczony dla dzieci Bożych i dać tobie? Jak to sobie wyobrażasz? Jak to sobie wyobrażasz? Czy tak postąpiłabyś ty? Tak bardzo ci zależy na swojej córce. Pomyśl, czy tak byś postąpiła? Czy to, co przynależy się twojej córce, dałabyś psu? I znowu ta kobieta zdumiewa. W niezwykły sposób zdumiewa. Mówi, tak, panie, mówisz prawdę. Ale przecież i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu panów ich. Nieprawdopodobna odpowiedź. Zdumiewająca. Przyznam, że ta kobieta zaskakuje, zdumiewa. Aż chciałoby się wiedzieć, któż to taki jest. Co powiedziała ta kobieta? Panie, tak. Ja się z tobą absolutnie zgadzam. Jestem jak pies. W twoich oczach jestem jak pies. I nawet nie próbuję przekonywać cię, że jest inaczej. Ale panie, przyznaj, że nawet jeżeli domownicy jedzą przy stole, to pozostają jakieś okruchy. I właśnie szczenięta wtedy przychodzą. Właśnie przychodzą wtedy psy i zjadają te okruchy.
Panie, czy tak nie jest? To, co zostało tutaj powiedziane i to, co tutaj się dzieje, jest pewną receptą. Receptą na prawdziwe nawrócenie i prawdziwą społeczność z Bogiem. Jeśli dzisiaj mamy problemy w kościołach ze świętym życiem członków społeczności, jeśli mamy problemy z posłuszeństwem wobec Boga i Jego Słowa, to wynika to wszystko tylko z jednej przyczyny, jednej, jedynej przyczyny. A mianowicie wynika to z faktu, że nie nastąpiło w życiu tych ludzi, którzy ośmielają się nazywać chrześcijanami, którzy w jakiś niezwykły sposób stali się członkami społeczności chrześcijańskich, nie było żadnego nawrócenia. Nie było takiej chwili, kiedy ten człowiek upadł na kolana, powiedział: Panie, zlituj się nade mną, pomóż mi, bo jestem jak pies, który nie jest godny tego, żeby przebywać w Twojej bliskości. Nie jestem godny tego, żeby moje miejsce, żebyś znalazł mi miejsce w Twoim kościele, bo Twoje dzieci mają prawo tam przebywać i Twoje dzieci mają prawo zjadać to, co dla nich przygotowałeś. Panie, jestem jak pies i wcale nie neguję tej prawdy. Zlituj się nade mną pomimo to. Czy już nie masz ani okruchów dla takich jak ja? Człowiek, który w taki sposób wyznaje swoje grzechy, który w taki sposób zaczyna pokutować, odwracać się od zła, które uczynił, jest człowiekiem, który naprawdę otrzymuje z Bożej ręki przebaczenie, otrzymuje błogosławieństwo, otrzymuje nadzieję, otrzymuje nowe życie i jest prowadzony do zwycięstwa. Jeśli czegoś takiego w życiu nie przeżyłeś, jeśli nie było prawdziwego nawrócenia, całe życie będziesz kulał, całe życie będziesz przekleństwem dla swojego zboru, całe życie będziesz miał tylko pretensje, będziesz miał tylko oczekiwania, a nigdy nie będziesz usługiwał komukolwiek tym, co Bóg złożył w twoim sercu, bo tam nic nie ma, bo tam jest pustka, bo tam jest po prostu stare życie. Jezus, słysząc to, co ta kobieta powiedziała, mówi jej: niewiasto, twoja wiara jest wielka. Dobrze, niechaj ci się stanie, jak chcesz. I w tym momencie jej córka została uwolniona od demona. I uwaga, ten 29 werset, który doczytaliśmy, Jezus stamtąd odszedł. Co to znaczy? To ma znaczenie, Jeśli chcemy tę historię zrozumieć, tak, ma ogromne znaczenie. Jezus poszedł do miast, czy w kierunku miast, w których nie było Żydów. Jezus poszedł tam tylko z powodu tej jednej kobiety. On wiedział, że jest tam ktoś, kto potrzebuje Jego pomocy. On wiedział, że jest tam osoba, która potrzebuje, aby pochylić się nad nią, pochylić się nad jej potrzebami. On wiedział, że ta osoba potrzebuje nowego życia, potrzebuje ratunku. I dla niego nie miało znaczenia, że to była poganka. Dla Boga nie ma znaczenia, z jakiej jesteś kultury. Nie ma znaczenia, z jakiego jesteś kraju, jakim operujesz językiem, z jakiej jesteś rasy. Bóg zawsze reaguje na prawdziwe wołanie ludzkiego serca. I wtedy, kiedy to wołanie dochodzi do jego uszu, on wyrusza w podróż. Chce znaleźć tego człowieka i znajduje tego człowieka. I pomaga takiemu człowiekowi. Nie ma dla ciebie, jeśli prawdziwie pokutujesz i prawdziwie wołasz do Boga, nie ma dla ciebie śmierci, ale jest dla ciebie życie. To jest niezwykłe, że z powodu tej jednej kobiety Jezus poszedł tam, gdzie nie powinien był pójść. Ale tam był człowiek, który potrzebował pomocy. Bóg znajduje ludzi w miejscach, które są niepojęte, nieprawdopodobne. Znajduje ludzi w miejscach, które są przeklęte i tam nie spodziewalibyśmy się Bożej obecności. Ale On tam znajduje człowieka. I On tego człowieka wynosi wysoko. Daje mu nowe życie, błogosławi go. Nigdy nie powinniśmy wątpić w to, że Bóg jest z nami, że Bóg jest po naszej stronie, jeśli tylko potrafimy upaść na twarz przed Bogiem i powiedzieć Mu: Panie, wobec Twojej świętości, wobec Twojej obecności jestem jak pies, który nie zasługuje na nic. Ale masz jakieś okruchy. Wierzę, że masz jakieś okruchy, które są dla mnie, mogą być dla mnie pokarmem, więc pomóż mi, Panie, zlituj się nade mną. Nigdy nie ustawajmy w modlitwie, nigdy nie ustawajmy w nadziei, nigdy nie ustawajmy w wierze, bo Bóg jest po naszej stronie.